Dziś kilka informacji o tym, czym jest zespół nocnego jedzenia. Jest to zaburzenie, które w znaczny sposób utrudnia codzienne funkcjonowanie i negatywnie wpływa na zdrowie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. W literaturze możecie spotkać się z różnymi pojęciami, na przykład z zespołem nocnego objadania się lub z syndromem nocnego jedzenia. Szacuje się, że zespół nocnego jedzenia może występować u około półtora procent populacji ogólnej, choć obecne statystyki mogą być wyższe ze względu na rosnący odsetek osób cierpiących na otyłość. Mogłoby się wydawać, że jest to stosunkowo nowe zaburzenie, ale tak naprawdę po raz pierwszy zostało opisane w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku przez amerykańskiego psychiatrę, doktora Alberta Stunkard'a i jego współpracowników. Zgodnie z pierwszą definicją zaburzenie to dotyczyło osób z otyłością i było rozumiane jako zestaw zachowań, które pojawiały się w okresie szczególnego napięcia i stresu. Kryteria diagnostyczne obejmowały wtedy trzy charakterystyczne objawy: brak porannego apetytu albo pomijanie śniadania, wieczorną hiperfagię, czyli nadmierne zwiększenie łaknienia, spożycie znacznej ilości żywności wieczorem. I trzecie kryterium to przewlekłe problemy z zasypianiem i budzenie się ze snu albo bezsenność. Należy pamiętać, że w przypadku osób, które cierpią na zespół nocnego jedzenia, to przyjmowanie pokarmów jest znacznie przesunięte w kierunku późniejszej pory dnia, czyli ktoś spożywa główny posiłek dosyć późno i w rezultacie to może skutkować tym, że ma problemy z zasypianiem, bo wiecie, że zazwyczaj zaleca się minimum dwie trzy godziny przed pójściem spać przestać jeść. Z drugiej strony osoby, które cierpią na ten zespół, bardzo często boją się, że obudzą się w nocy głodne i to jest dosyć nieprzyjemne uczucie. Dlatego chcą zjeść większy posiłek przed snem, żeby zapewnić sobie spokojny sen, ale tak naprawdę cierpią na bezsenność albo wybudzają się często w nocy. I przez wiele lat te kryteria nie zostały zmienione, ze względu na to, że badacze po prostu nie interesowali się tym zespołem. Dopiero zaobserwowanie, że zachowania charakterystyczne dla tego zespołu występują częściej w grupie osób, które mają otyłość, taką chorobliwą otyłość, to zaczęto bacznie przyglądać się zespołowi nocnego jedzenia. Na ten zespół mogą też cierpieć osoby, które są dosyć szczupłe. Ale na początku było tak, że dotyczyło to tylko osób, które są otyłe.
I wraz z pojawieniem się badań i wzrostem świadomości na temat tego zaburzenia, definicja i kryteria diagnostyczne uległy modyfikacjom. W dwa tysiące ósmym roku w Stanach Zjednoczonych podczas pierwszego międzynarodowego sympozjum nocnego jedzenia z udziałem ekspertów w dziedzinie zaburzeń odżywiania osiągnięto konsensus w sprawie takich tymczasowych kryteriów diagnostycznych. One są potrzebne po to, żeby można było ruszyć z badaniami i um, uzyskać odpowiedź na to, co predysponuje takie osoby do rozwinięcia tego, e, jakie czynniki predysponują do rozwinięcia, pojawienia się tego zaburzenia. I te wstępnie zaproponowane kryteria diagnostyczne obejmują występowanie charakterystycznych objawów. Jest to okołodobowy rytm przyjmowania pokarmów, który wskazuje, że pojawia się nadmierne wieczorne lub nocne łaknienie, objawiające się jednym lub dwoma z poniższych zachowań. Zwiększenie spożycia ilości po wieczornym posiłku, które przekracza dwadzieścia pięć procent kaloryczności dziennej racji pokarmowej, albo budzenie się co najmniej dwa razy w tygodniu w nocy w celu spożycia żywności. To najczęściej budzenie wynika z tego, że ta osoba odczuwa duży y, głód. Następne kryterium to świadomość epizodów jedzenia w nocy. Ta osoba jest doskonale świadoma tego, że, że je. I może łatwo przywołać do pamięci to, że taka sytuacja w nocy miała miejsce i pamięta, że spożyła posiłek. W obrazie klinicznym widoczne są także przynajmniej dwa z poniższych pięciu kryteriów. Czyli pojawia się brak łaknienia porannego. W literaturze to się nazywa też poranna anoreksja, czyli jadłowstręt, um, albo pomijanie śniadania co najmniej cztery razy w tygodniu. Odczuwanie silnej potrzeby spożycia jedzenia pomiędzy kolacją a pójściem spać lub w ciągu nocy. Czyli niekoniecznie ta osoba będzie się budzić w nocy, ale też ma dużą potrzebę e, zjedzenia posiłku, mimo tego, że jadła już kolację. Zaburzenia snu w postaci bezsenności występujące minimum cztery razy w tygodniu. Przekonanie, że pacjent musi zjeść, aby zasnąć lub ponownie zasnąć, jeśli wybudził się ze snu. Um, ja mówiłam na początku, że ten zespół jest silnie związany z przeżywaniem stresu. I tutaj też to się zaznacza, że pacjent ma zespół, nastrój depresyjny albo ym, odczuwa wieczorem znaczne pogorszenie się nastroju. Ważne jest to, żeby wykluczyć też inne zaburzenia, więc To zaburzenie nie może być wynikiem nadużywania albo uzależnienia od substancji psychoaktywnych, od innych zaburzeń ogólnomedycznych, a także nie może być wynikiem stosowania leków, nie może być wynikiem tego, że mamy in-, jakieś zaburzenia psychiczne. Czasami jest tak, że leki powodują zwiększenie apetytu, więc na to też trzeba uważać. Ważne jest to, żeby przyjrzeć się, czy to jest taki stan, w którym przeżywamy znaczny stres i mamy zaburzone funkcjonowanie. I kryterium E, ten okres, kiedy budzimy się albo jemy w ciągu nocy, powinien trwać przynajmniej trzy miesiące. Należy też pamiętać o tym, że mimo obiegowym opiniom, że to pierwsze kryterium, czyli nadmierne łaknienie wieczorne lub nocne, nie jest związane z żarłością psychiczną. To nie są te same zaburzenia. Żarłoczność psychiczna, czyli bulimia. Ze względu na to, że osoba, która cierpi na bulimię, też będzie spożywała dużą ilość jedzenia, ale przy tym zespole nocnego jedzenia taka osoba nie podejmuje działań takich jak na przykład wymioty, czy stosowanie środków przeczyszczających, czy też moczopędnych. Takie zachowania pojawiają się w bulimii. Ze względu na różnice kulturowe w spożywaniu posiłku wieczornego nie ma kryterium, a ono było wcześniej, które dotyczyło godziny. Wcześniej było uznane, że po godzinie dziewiętnastej spożywany jest duży posiłek. Wiąże się to z tym, że na przykład Amerykanie zjadają ostatni posiłek najczęściej pomiędzy osiemnastą a dziewiętnastą. Natomiast mieszkańcy Republiki Południowej Afryki często spożywają posiłki pomiędzy dwudziestą a dwudziestą drugą, podobnie jak Włosi czy Hiszpanie. Też to drugie kryterium, czyli świadomość przyjmowania pokarmów, jest silnie zaznaczana, bo ważne jest, że pacjent pamięta o tym, że jadł w nocy przed snem albo że wybudził się ze snu i poszedł jeść, ze względu na to, że to pomaga odróżnić zespół nocnego jedzenia od zespołu, od, przepraszam, od zaburzeń odżywiania związanych ze snem. Taka też jest, takie jest też inne zaburzenie. I warto zaznaczyć, że niektórzy pacjenci po prostu nie odczuwają głodu rano. Są takie osoby, które budzą się i, i nie mają po prostu apetytu, ale mogą zjeść śniadanie, w szczególności jak chcą się zmusić albo chcą zjeść rano, bo później wiedzą, że będą głodne i będą jadły większy posiłek, albo po prostu przebywają w towarzystwie innych osób i, i chcą im potowarzyszyć. Dlatego to kryterium pomijania śniadania nie jest wystarczające, żeby u kogoś zdiagnozować zespół nocnego jedzenia. I choć u wielu osób może zdarzyć się tak, że pojawia się chęć spożycia jedzenia przed pójściem spać, mimo że wcześniej jedli kolację, to należy pamiętać, że u osób spełniających kryteria zespołu nocnego jedzenia odczuwanie łaknienia jest dużo silniejsze. Z kolei nie jest ono tak silne, jak u osób cierpiących na zespół napadowego objadania się. Bo co odróżnia zespół nocnego jedzenia od zespołu napadowego objadania się, to to, że w zespole napadowego objadania się mamy poczucie utraty, utraty kontroli nad ilością i jakością przyjmowanych posiłków. To znaczy często jemy takie śmieciowe jedzenie i też nie kontrolujemy tego, ile zjedliśmy. I te osoby cierpiące na zespół napadowego objadania się mm, mają niemożność zaprzestania jedzenia. One nie mogą przestać. U osób, które mają zespół nocnego jedzenia, mm, to one najczęściej jedzą kanapki, takie normalne jedzenie, które ma na celu zapobieganie, zapobieganie temu, że one się obudzą głodne w nocy, albo zapobieganie temu, że nie będą z głodu mogli zasnąć. Także u nich motywacja jest związana z, chęcie, z, z chęcią powrócenia do snu albo w ogóle z możliwością zaśnięcia, a u osób, które mają zespół napadowego objadania się, tutaj jest utrata kontroli nad ilością i jakością jedzenia. Jeśli chodzi o Międzynarodową Klasyfikację Chorób I C D dziesięć, to nie wyodrębniono tego zaburzenia. Natomiast w D S M pięć, czyli w klasyfikacji zaburzeń psychicznych Amerykańskiego Towarzystwa Psychiatrycznego, mamy zespół nocnego jedzenia, ale on jest w rozdziale dotyczącym zaburzeń odżywiania i zalicza się do kategorii inne określone zaburzenia odżywiania. I te kryteria są zbliżone do tych, które omówiłam. Fakt, że zespół nocnego jedzenia jest w tej kategorii innych określonych zaburzeń odżywiania, oznacza po prostu, że taka osoba wykazuje objawy podobne do innych zaburzeń odżywiania, ale nie spełnia pełnych kryteriów zaburzeń odżywiania. To znaczy nie spełnia kryteriów zespołu napadowego objadania się, nie spełnia kryteriów anoreksji i nie spełnia kryteriów bulimii.
Nie oznacza to, że to zaburzenie nie powinno być lekceważone ani przez pacjenta, ani przez klinicystów, bo to, że ono znajduje się w podręczniku chorób i zaburzeń, oznacza, że widzimy tutaj zaburzone wzorce żywnościowe. Dlatego też taka osoba powinna szukać pomocy u lekarza rodzinnego lub u psychologa. Przyczyny zespołu nocnego jedzenia niestety nie zostały do końca wyjaśnione, ale dotychczasowe badania wskazują na kilka czynników w rozwoju tego zespołu. I to są czynniki genetyczne, endokrynne i psychospołeczne. To znaczy wyniki badań wykazują, że tutaj może być silne podłoże genetyczne, bo u osób, które mają najbliższych krewnych pierwszego stopnia, cierpiących na zespół nocnego jedzenia, no to występuje pięciokrotne, pięciokrotnie wyższe ryzyko zachorowania niż w przypadku grupy kontrolnej. Jeśli chodzi o czynniki endokrynne, to tutaj też w porównaniu do grupy kontrolnej obserwuje się zmniejszone wydzielanie leptyny i melatoniny, a melatonina jest bardzo ważna w regulacji rytmu okołodobowego snu i czuwania. Jeśli mamy niskie stężenie melatoniny, no to możemy mieć zaburzenia snu. A z kolei niski poziom leptyny powoduje wzrost łaknienia. U tych pacjentów też jest wyższy kortyzol, co ma dużo wspólnego ze stresem. No i wskazuje na dużą rolę stresu w przebiegu tego zespołu. Też trzeba podkreślić rolę czynników psychospołecznych związanych z zwiększonym ryzykiem rozwoju tego zaburzenia, bo tutaj wymienia się depresję, obniżony nastrój, który nie jest też klasyfikowany jako depresja, ale ten obniżony nastrój pogarsza się, tak jak mówiłam, w szczególności w godzinach popołudniowych i wieczornych. Występuje u takich osób często niepokój, niższe poczucie własnej wartości, nuda, albo są też zmęczone długotrwałymi dietami. W diagnozowaniu oraz leczeniu zespołu nocnego, le-, nocnego jedzenia należy zwrócić uwagę na nawyki żywnościowe, na zaburzenia snu, na przebieg objawów, początek i czy są rodzinne uwarunkowania. U takich osób, u których zdiagnozowano zespół nocnego jedzenia, wykorzystuje się farmakologiczne i niefarmakologiczne metody leczenia. Badania wykazały, że jest dosyć korzystny wpływ stosowania selektywnych inhibitorów wychwytu serotoniny, bo tak jak powiedziałam wcześniej, u osób, które mają depresję, może rozwinąć się, są one bardziej podatne na rozwinięcie się tego zespołu.
E, Jeśli chodzi o niefarmakologiczne metody leczenia, to tutaj podkreśla się rolę terapii poznawczo-behawioralnej. Ze względu na to, że pacjentom często towarzyszy przekonanie o tym, że jeśli nie zjedzą, to nie będą mogli zasnąć. Dlatego w pracy z takim pacjentem, u którego podejrzewa się lub zdiagnozowano zespół nocnego jedzenia, zwracamy uwagę na przekonania, które dotyczą jedzenia, ponieważ to jest też kolejna rzecz, która nam pomoże odróżnić zespół nocnego jedzenia od zespołu napadowego objadania się. I strategie, które się wykorzystuje w pracy z pacjentem, który ma zespół nocnego jedzenia, to przede wszystkim psychoedukacja, która dotyczy higieny snu i prawidłowej diety. Zaleca się też pójście do dietetyka albo psychodietetyka, ze względu na to, że pacjent powinien otrzymać określone zalecenia, które dostarczają mu narzędzi do radzenia sobie z symptomami tego zaburzenia. Ważnym jest wprowadzenie zdrowych nawyków żywnościowych. Tutaj trzeba monitorować ilość przyjmowanych posiłków, aktywność fizyczną i generalnie dążyć do takiego stopniowego zwiększania ilości pokarmu, którego, który spożywamy rano, a redukować ten, który spożywamy wieczorem, żeby to się jakoś rozłożyło. I techniki relaksacyjne też są dosyć istotne, bo one pozwalają na zredukowanie stanu napięcia. Są liczne badania, które pokazały, że taki codzienny dwudziestominutowy trening relaksacyjny spowodował u takich pacjentów znaczną redukcję symptomów depresji, lęku um, i też um, leczenie bezsenności było dużo bardziej skuteczne, kiedy stosowało się techniki relaksacyjne. Terapia poznawczo-behawioralna, o której już wspomniałam, ma na celu pozbycie się tych dezadaptacyjnych, czyli takich błędnych, ograniczających albo powodujących pogorszenie nastroju myśli i przekonań, które mamy. Bo dzięki takim technikom pacjent jest w stanie rozpoznać te dominujące, zniekształcone myśli i je odpowiednio z psychologiem omówić i zmodyfikować, tak aby służyły nam powrotowi do zdrowia. Ważna jest też współpraca z lekarzem, który monitoruje stan zdrowia pacjenta, bo tak jak mówiłam przy przyczynach, tutaj na powstanie tego zaburzenia składają się czynniki nie tylko psychologiczne, ale ym, Lekarz musi kontrolować masę ciała, dobrać leki, jeśli leczenie tego wymaga, a także zdiagnozować i leczyć choroby współwystępujące. To mogą być na przykład zaburzenia gospodarki hormonalnej. I na koniec mam do polecenia dla Was trzy filmy, które zmieniły moje spostrzeganie jedzenia, tego jak wygląda nasza obecna dieta. To jest Fed Up, What the Health i Cowspiracy. Także bardzo serdecznie polecam Wam te filmy i bardzo dziękuję za uwagę.